Cześć, Bartek Urban i dzisiaj będzie krótko. Zapraszam na kółko w Toyocie GR Yaris. No dobra, zanim będzie kółko, to chwilę opowiem o aucie, bo oczywiście nie jest to seryjny GR Yaris, tylko jest to profesjonalnie przygotowane auto do rajdów. A ja miałem możliwość spędzić cały dzień w boksie, gdzie auto było strojone i ustawiane. Baza to oczywiście seryjny GR Yaris, który w serii ma 261 koni oraz 360 Nm, które daje nam tylko 3-cylindrowy silnik o pojemności 1,6 litra. Mały silnik, mało cylindrów, ale moc jest wystarczająca. Plus samochód w serii mało waży, bo 1280 kg, co daje nam 5,5 sekundy do setki oraz czas 100-200 na poziomie 15 sekund. Aha, i zapomniałbym, auto w serii ma napęd na 4 koła. I jest to stały napęd na 4 koła oparty o sprzęgła Torsena. I co ciekawe, po zaciągnięciu ręcznego napęd rozpina tył. Co więcej, w zależności od trybu jazdy mamy rozkład napędu 60/40 albo 50/50 albo 30/70. No i w serii auto nic nie brzmi. I to by było tyle o serii, bo teraz pora na rajdówkę. Prezentowany Yaris został zbudowany w Polsce przez firmę Carelli Team, która budowała go według przepisów klasy SM5 Airlight z rajdowych mistrzostw Finlandii. Auto oczywiście spełnia wymogi bezpieczeństwa FIA, mamy tutaj pełną klatkę, kubełkowe fotele Recaro, czteropunktowe pasy Sparco, a do tego liczne modyfikacje mechaniczne. Skrzynia biegów jest sekwencyjna, sześciobiegowa od firmy X-Shift, zawieszenie jest od Reigera, a także mamy hydrauliczny hamulec ręczny. Zresztą same hamulce też są zamontowane wydajniejsze, jest też zmodyfikowany mechanizm różnicowy z przodu i z tyłu, a sterownik silnika jest od Moreka. Auto ma też założoną zwężkę na dolocie, a jego moc to około 315-320 koni oraz 450 Nm. Auto zostało też oczywiście wybebeszone i jak widzicie, tylko część deski rozdzielczej została w serii. Reszta to goła blacha i dodatki jak interkom, komputer rajdowy, ekran wyświetlający dany bieg czy dodatkowy obieg powietrza w dachu. I po tych wszystkich modyfikacjach auto waży 1230 kg, czyli jest o 50 kg lżejsze niż seria. Z tym, że trzeba pamiętać, że różne kategorie rajdowe mają różne limity masy i na przykład do rajdu Barbórki trzeba będzie auto dociążyć, bo tam minimalna waga w klasie, w której ten Yaris będzie startował, to 1300 kg. A, i zapomniałbym, auto ma też oczywiście nieco inny układ wydechowy.
Brzmi jak rajdówka. I tak też jeździ. Już w serii auto świetnie się zachowuje i na wielu track dayach widziałem niemal seryjne GR Yarisy, które świetnie sobie radziły. Po takich modyfikacjach mocowych, czyli Yaris o mocy około 320 koni, robi setkę już poniżej 4,5 sekundy, a 100-200 to około 11-12 sekund. Jest wystarczająco szybko, a do tego napęd świetnie sobie radzi. Na torze Słomczyn mamy zróżnicowaną nawierzchnię, przez co można było sprawdzić auto zarówno na asfalcie, jak i na szutrze. Yaris, jak i kierowcy tego Yarisa mają za sobą już wiele treningów na szutrze, jednak asfalt to była nowość, stąd też mocno była testowana m.in. hydrołapa, często niezbędna do podcięcia przed nawrotkami czy przed beczką. Auto naprawdę daje radę i co ciekawe, według wielu jest to nowy król w czteronapędowych autach. Już w serii auto dużo potrafi i jest porównywalne do takich wyjadaczy jak Mitsubishi Lancer Evo czy Subaru Impreza STI. Ba, często je pokonuje, co jest naprawdę niesamowite, bo zazwyczaj ma dużo mniej mocy. Gdybyście chcieli sobie kupić taką przygotowaną zabawkę, to koszt budowy to około 100 tysięcy złotych. Oczywiście samej budowy, bez auta. Znalazłem nawet ogłoszenie jednej sztuki z 2021 roku i jest wyceniona na 43 tysiące euro, czyli około 190 tysięcy złotych. I to jest dobra cena, bo nowy Yaris GR, jak wychodził na rynek, to kosztował 172 tysiące złotych. Więc tutaj, no niemal w tej samej cenie mamy od razu rajdówkę. Aha, i wypatrujcie tego Yarisa na rajdach, między innymi na wspominanym wcześniej rajdzie Barbórki, a za jego sterami będzie kobieta, Anna Ganczarek-Rau, znana jako Ganci. I ja wiem, że to nie jest test, a raczej jakiś wideowlog, ale zupełnie z zaskoczenia dostałem zaproszenie na udział w całodniowych testach tego auta, czego nie mogłem odmówić, co chyba jest zrozumiałe. Genialnie jest pojeździć nawet na prawym fotelu w takim samochodzie, a dodatkowo mogłem podpatrzeć profesjonalny zespół w pracy. No coś pięknego. A przy okazji złapałem za kamerę i trochę dla Was ponagrywałem. Cześć! A, i na koniec zostawiam najlepsze, czyli creme de la creme. Sama akcja bez mojego zbędnego gadania. Jeszcze raz. Cześć!